Marek Budzisz, publicysta, Tygodnik Sieci i Strategy and Future. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
Czy budowa muru na granicy z Białorusią twoim zdaniem ma sens w sytuacji, kiedy no, jednak ona zajmie jakiś czas, a, a ten kryzys może w międzyczasie wygasnąć albo osłabić się? Czy długofalowo to ma sens?
Znaczy długofalowo wydaje mi się, że nadrabiamy pewne wieloletnie, tak trzeba to określić, zapóźnienia, bo gdybyśmy porównali stopień zabezpieczenia granicy wspólnej od, od strony białoruskiej, to on jest nieporównywalny z tym, co było po stronie, po stronie polskiej. Tam była strefa utrudnionego dostępu o szerokości pięciu kilometrów i, i, i wysycenie tymi różnymi formami stacjonarnej ochrony granicy. Również i z tego powodu, że historycznie to była granica między Z S R R a, a Polską, a po, po naszej stronie no, wyglądało to zupełnie w ten sposób, że, że, że nie było żadnej fizycznej, fizycznej bariery. Więc w tym sensie to jest, to jest w moim odczuciu coś, co powinniśmy zrobić już odpowiednio wcześniej, a z pewnością po doświadczeniach roku dwa tysiące piętnastego. I tego nie zrobiliśmy, to jest jakieś opóźnienie dość w moim odczuciu skandaliczne. Dobrze, że robimy to teraz. Czy to rozwiąże ten problem, czy ten kryzys? To muszę powiedzieć, że moim zdaniem nie rozwiąże tego kryzysu. Trudno szacować, jaki będzie, jaka będzie długo, długość tego, tego napięcia, bo możemy mieć do czynienia z jednym kryzysem, możemy mieć do czynienia z, z którym może się skończyć dość szybko, możemy mieć do czynienia z, z powtarzającymi się podobnego rodzaju narzędziami presji, również z tego powodu, że wydaje mi się, że strona białoruska, a szerzej ujmując rosyjska, widzi, że to narzędzie presji działa.
No właśnie o to chciałem zapytać. O co dzisiaj gra Łukaszenka? Znaczy do czego mu to służy? No bo pytanie, czy, czy działa? No bo działałoby, gdyby Unia Europejska rezygnowała z sankcji. No tak się nie dzieje, na szczęście z naszego punktu widzenia.
Jeżeli się odniesiemy do tego, o czym Łukaszenka mówi wprost, to znaczy, że warunkiem z zatrzymania tego kryzysu granicznego jest zniesienie sankcji i uznanie jego legitymacji do rządzenia, to można powiedzieć, że ta, to narzędzie presji nie działa. Natomiast jeżeli spojrzymy na to w pewnej perspektywie tego, co w strategii określa się mianem badania systemu odporności państwa, czyli poszukiwania przez stronę potencjalnie agresywną słabych punktów tego podmiotu, który jest poddawany presji, to oczywiście, że to działa, dlatego że nasze zaangażowanie jest duże, wydajemy dużo pieniędzy, Ma, mamy, we, mamy wewnętrzne zamieszanie, podział, który się pogłębia, który w gruncie rzeczy wskazuje, żeby, że byłoby nam w sytuacji realnego zagrożenia trudno podjąć decyzję.
Mamy dużo zamieszania wewnętrznego.
No więc w tym sensie te, te, te bonusy drugiej strony, która zorganizowała to narzędzie presji, wydają się tutaj dość oczywiste, choć nie w takim ujęciu doraźnym.
A czy Łukaszenka też ponosi jakieś tego koszty takie negatywne u siebie? Czy w relacjach z Rosją?
No, Łukasz, no,
No bo rozumiem, że tam chyba nie.
Łukaszenka ponosi, zaczyna ponosić pewne koszty negatywne związane z faktem, że po pierwsze ci przyjeżdżający, bo trudno ich nazwać uchodźcami, głównie z krajów arabskich, przede wszystkim z Iraku, raczej z irackiego Kurdystanu, ale również z pozostałej części kraju. No oni są, zaczynają być już widoczni w przestrzeni publicznej białoruskich miast, co obiektywnie rzecz biorąc budzi pewne zaniepokojenie. To jest jakby pierwszy element. Drugi element,
Ale zaniepokojenie wśród ludności, która i tak jest mu w dużej części no, nie, nieprzychylna i z tym sobie daje bardzo dobrze radę w sposób niezwykle brutalny.
no to jest właśnie teza, z którą ja się nie zgadzam.
Aha.
Znaczy, to, znaczy to my tak uważamy w Polsce, że Łukaszenka to jest Sasza trzy procent. W pewnym sensie przyjęliśmy narrację opozycji białoruskiej, która, która nie potwierdza się w badaniach opinii publicznej białoruskiej. To znaczy badania opinii publicznej na Białorusi prowadzone przez zachodnie ośrodki badawcze dość jednoznacznie pokazują, że z grubsza rzecz biorąc te sympatie podzielone są na trzy części. Jest gdzieś około jednej trzeciej zwolenników opozycji na Białorusi, około jednej trzeciej zwolenników Łukaszenki i około jednej trzeciej ludzi neutralnych.
Być może tak jest, niemniej muszę zadać to pytanie, czy te badania mogą być wiarygodne? No domyślam się, że te firmy nie mają swo- pełnej swobody działania i jakoś tak czy inaczej są kontrolowane przez reżim.
Nie, nie, to są ośrodki zagraniczne i, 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 i działające w Wielkiej Brytanii. To Chatham House robił taką, robi cały czas taką serię badań powtarzanych co trzy, co trzy miesiące. Też i ośrodki polskie robią, robią te badania. Oczywiście trzeba powiedzieć tak, no, możemy mieć do czynienia z pewnymi zafałszowa- zafałszowaniami, a w związku z tym ostatnie badania Chatham House, które pokazują, że dwadzieścia osiem procent Białorusinów to są zwolennicy Łukaszenki, a około trzydzieści procent zwolennicy opozycji. Być może, ja nie, nie spieram się co do tego, te, te, te proporcje są nieco inne. Może to jest trzydzieści pięć procent kontra dwadzieścia cztery procent, ale na pewno nie jest to, tak, nie jest to trzy procent Sasza i cała reszta, reszta opozycji.
A to nie jest dziewięćdziesiąt do dziesięciu.
W związku z tym to, ten obraz jest dość inny niż my my myślimy. Więc w pewnym sensie Łukaszenka odbudował sobie pozycję, czy odbudował to twarde jądro elektoratu. Zastraszył wszystkich pozostałych i zdemobilizował opozycję, w tym sensie, że nie ma protestów.
A czy ta sytuacja, która jest dzisiaj na Białorusi, no z tego co e, słyszę z rozmaitych doniesień, no tam jest pewnie gorzej niż u nas w stanie, e, w stanie wojennym, nie? Plus COVID, który zdaje się rozwija się tam e, teraz bardzo mocno. Czy to nie, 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 nie powoduje, że ten, te ruchy opozycyjne znowu mogą się za jakiś czas obudzić?
No właśnie, na tym polega cały problem Łukaszenki. Dlatego, że jemu się udało steroryzować i obezwładnić opozycję, również w sensie politycznym, ale to jak drakońskimi, no drakońskimi represjami.
Tak. No zadał im mocny cios. Tak.
No przecież Babaryka dostał długoletni wyrok więzienia, Maria Kalesnikowa, czy, czy ten prawnik Znak, który, który pracował dla jego komitetu wyborczego. To są ludzie, którzy zostali osądzeni w skandalicznych takich procesach, które przypominają procesy lat pięćdziesiątych w Polsce. Takie mówiło się o nich kiblowe, bez, bez udziału publiczności.
Tak.
Nawet prawnicy mieli zakaz informowania o przebiegu, przebiegu procesu. Więc w pewnym sensie Łukaszenka steroryzował opinię publiczną na Białorusi. Zresztą jakby ta spirala przemocy i, i, i represyjności systemu, ona jest cały czas podkrę- podkręcana. No teraz na przykład już chce się sadzać do więzienia tych, którzy subskrybują kanały internetowe, które władza uznaje za, za ekstremistyczne. Więc w tym sensie on osiągnął, powiedziałbym, stabilizację, natomiast nie jest w stanie zaproponować pewnego rozwiązania pozytywnego. Nie, nie jest w stanie jakby uzyskać pewnej, pewnego ciężaru zmian społecznych pozytywnych z punktu widzenia, z punktu widzenia władzy, a to się wpisuje w sytuację, po pierwsze, może nie tyle pogarszającej się sytuacji gospodarczej, bo, bo tu paradoksalnie Łukaszenka ma lepszą sytuację gospodarczą w tym roku niż wszyscy eksperci zapowiadali.
Ona się troszkę poprawia.
Ona się nie destabilizuje, tak należałoby powiedzieć, w skali makro. Z punktu widzenia zwykłego Białorusina nie, nie ma poprawy, tylko jest pogorszenie poziomu życia, dlatego że przez pierwsze sześć miesięcy tam nieznacznie wzrosły realne, realne wynagrodzenia. Od miesięcy letnich zaczęły spadać, a natomiast znacząco przyspieszyła inflacja, która już jest na Białorusi powyżej dziesięć procent w ostatnim miesiącu w, w ujęciu rocznym. I jest taki, socjologowie badający stan nastrojów na Białorusi mówią o takiej sytuacji patowej. To znaczy, że Łukaszenka był w stanie steroryzować, ale nie jest w stanie zbudować na tyle silnego poparcia, żeby narzucić pewną pozytywną agendę. Białorusini nadal chcą zmian, chociaż nie protestują. Nadal większość społeczeństwa, jeżeli pojawi się dogodna okoliczność, to jest gotowa opowiedzieć się za tymi, kto, którzy dadzą im zmiany.
Albo wyjechać z Białorusi.
To też, ale to tylko w pewnych, w pewnych grupach, e, grupach społecznych. Ta skala emigracji też nie jest aż tak duża, jak sądzono, bo na przykład mówiono, że przedstawiciele sektora I T wyjadą z Białorusi, a to się nie potwierdziło. Wyjechało około dziesięć procent, a cały sektor jako, jako taki jakby jeszcze zwiększył swoją współpracę z zagranicą, co notabene też pokazuje, na ile dziurawe są sankcje, ale to jest jakby osobny, osobny temat. Więc w tym sensie Łukaszenka jest trochę w sytuacji pata, a Moskwa narzuca mu pewną agendę reform. Ten cały proces zmiany konstytucji i uruchomienia procesu transmisji władzy, którego elementem, ale bardzo ważnym, właściwie nawet kluczowym, jest referendum konstytucyjne. Znaczy to jest działanie Łukaszenki pod wpływem nacisków Moskwy. On po ostatnim spotkaniu z Putinem, to zresztą nie jest nowa narracja rosyjska, oni o tym mówią od jesieni ubiegłego roku, po ostatnim spotkaniu z Putinem Łukaszenka zapowiedział referendum konstytucyjne nie później niż w lutym przyszłego roku, a w ostatnich dniach mówi, że w gruncie rzeczy Białoruś może czekać kolejna fala rewolucji przy okazji tej legalnej procedury, jaką będzie referendum konstytucyjne. Bo to trzeba pamiętać, że protesty wybuchły na Białorusi nie po sfałszowanych wyborach, tylko przy okazji proce- procedur zbierania podpisów pod kandydaturami ludzi chcących startować w wyborach, co było procedurą legalną wykorzystaną w pewnym sensie przez społeczeństwo.
Tak. Tak. Mhm.
I teraz sytuacja w gruncie rzeczy się trochę powtarza, tylko że pole manewru Łukaszenki jest mniejsze, czasu on ma mniej, również dlatego, że sankcje wchodzą piątego grudnia, ten czwarty pakiet sankcji, a Moskwa coraz bardziej naciska.
No właśnie jego relacje z Moskwą nie są wcale tak różowe, jakby się, jakby się wydawało. Nie? Ta przyjaźń znowu zaczyna być szorstka i tam nie, we, nie, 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 nie wszędzie, nie na każdym polu jest między Moskwą a Mińskiem bardzo dobrze.
Łukaszenka to jest gracz i to całkiem sprawny w tym świecie post, postkomunistycznym czy, czy w tej przestrzeni postsowieckiej. On wygrywa pewne, pewne różnice w rosyjskim obozie władzy, bo to też nie jest tak, że to jest obóz spoisty i tam nie ma żadnych pęknięć czy, czy różnic grup interesów i wygrywa pewne, pewne różnice i napięcia w tym konstruowanym przez Moskwę świecie, jakim jest tak zwana Unia Euroazjatycka, gdzie wchodzą te kraje bliżej zintegrowane z Rosją, takie jak Kirgizja, Białoruś właśnie, Armenia czy, czy, czy Kazachstan. I on te różne jakby gry prowadzi po to, żeby no, poszerzyć swoje politycz-, pole swojego politycznego manewru, tylko ono mu się zawęża, co oczywiście nie znaczy, że on z tego rezygnuje. To dobrym przykładem jest na przykład to, o czym się u nas mówi często też trochę mitologizując, bo u nas się taką narrację uprawia, że z wojskowego punktu widzenia w gruncie rzeczy Rosja już połknęła bardzo dawno temu Białoruś. Nie do końca jest to prawdą. Ona jakby cały czas połyka i chce więcej, ale Łukaszenka nie zamierza łatwo ustępować czy oddawać pola.
Wystawia cenę.
Może nawet nie o to chodzi. Szuka półśrodków, szuka takich formuł, z których można się przy, przy dogodnej sposobności wycofać. Na przykład Rosjanie chcą stałej bazy, pełnowymiarowej bazy wojskowej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Ławrow mówił o bazie lotniczej. To zresztą ten wątek już się pojawił w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy to dość jednoznacznie strona białoruska odrzucała. Minister spraw zagranicznych Makiej w wywiadzie w rosyjskich mediach mówił, że to w ogóle nie wchodzi w grę, żeby Rosjanie mieli swoją bazę lotniczą. No, nastąpiło, nastąpiły wybory roku dwa tysiące dwudziestego, jakby zawężenie tej przestrzeni manewrowej Łukaszenki, no bo on się jakby utrzymał przy władzy tylko i wyłącznie dzięki poparciu Putina. Pojawiła się idea dwóch, ale znowu nie baz wojskowych i nie rosyjskich, tylko wspólnych przedsięwzięć bojowo-szkoleniowych. To jest, powiedziałbym, nie krok w stronę bazy, tylko pół kroku w stronę bazy. No, nie, nie to, co, czego oczekiwali Rosjanie.
Nie to, czego oczekiwał Putin.
W dwa tysiące osiemnastym roku na przykład uzgodniono między obydwoma państwami wspólną doktrynę wojenną, która do dzisiaj nie została przez Łukaszenkę podpisana. To są być może szczegóły, bardzo małe, jakieś tam już na, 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 na niewielkiej przestrzeni próba uprawiania polityki, ale to nie jest tak, że Łukaszenka chce się rzucić w objęcia Putinowi, bo on przez Putina nie jest lubiany. To, to też trzeba o tym pamiętać.
Tak, to prowadzi cały czas grę, jak, jak mówiłeś wcześniej. Wracając do, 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 do sprawy naszej granicy. W tej sytuacji, tak krótkoterminowo, co ma z tego, co ma z Łukaszenka z tego, bo początkowo rozumiem, co miał, też miał nawet pieniądze, na tym zarabiał, tak, teraz ten problem u niego zaczyna rosnąć, a mówi się, że raczej będzie to eskalował.
No Łukaszenka po pierwsze po, e, e, powtarza taką operację, którą już raz przeprowadził i to z sukcesem, czyli to operację Śluza z roku dwa tysiące dziesiątego i jedenastego, która w gruncie rzeczy polegała na tym samym, tylko skala była tego, tego mniejsza. A my też nie byliśmy tak wyczuleni, bo nie byliśmy, bo nie było jeszcze kryzysu migracyjnego. A wtedy Iwan Terciel, który jest dzisiaj szefem białoruskiego K G B, zresztą Polak z pochodzenia, zaplanował właśnie operację jakby zinstrumentalizowania strumieni migrantów po to, żeby wywrzeć presję na Unię Europejską w dwóch celach, mianowicie uzyskania pomocy finansowej i uzyskania pewnego otwarcia politycznego. I, i to jest powtarzane, powtarzane teraz. Ja nie mam wrażenia, że, że, on, że on tą rozgrywkę przegrał, to, to jeszcze trwa. Po drugie, on też buduje, czy, czy współuczestniczy w pewnej narracji wewnątrzrosyjskiej. Bo w Rosji są przynajmniej jakby dwie narracje, mówiąc w największym skrócie, a mianowicie ta, ta, tej grupy siłowej, która mówi o potrzebie zbudowania pewnej oblężonej twierdzy atakowanej przez wraże hufce NATO. A i są też ci, którzy mówią, że jakby obraz świata jest nieco bardziej, bardziej skomplikowany i rozwiązaniem nie jest budowanie autarki i, i, i oblężonej twierdzy. Więc w tym sensie on się wpisuje w pewną rozgrywkę, rozgrywkę wewnątrzrosyjską, też właśnie po to, żeby uzyskać większe pole, większe pole, większe pole manewru. W związku z tym tu, tu czas, wydaje mi się, jest głównym czynnikiem. On musi doprowadzić do pewnego rozstrzygnięcia w perspektywie końca roku, może stycznia roku przyszłego.
Spodziew- możemy się spodziewać jeszcze bardziej, jeszcze większej liczby osób, które będą chciały przekraczać na naszą granicę. W związku z tym musimy się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej bronić. No i tu i zapewne napięcia wewnętrzne, takie naturalne też, tak, związane z tym, że wielu ludzi naturalnie myśli, że powinniśmy pomagać tym ludziom, którzy są, znaleźli się w dramatycznej sytuacji, nieważne z jakiego powodu, ale znaleźli się, przekroczyli granicę, tak, i, i są głodni i, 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 i jest im zimno i, i, walczą, i walczą o życie.
No właśnie pytanie, czy przekroczyli granicę?
No tak, ale generalnie są, tak, no ale generalnie ta sprawa wy, wywołuje emocje yy, i yy, z jednej strony zrozumiałe taki odruch humanitarny, z drugiej strony polityczny przez opozycję.
Bo to, bo to jest kwestia sporna.
Czy nie łatwiej, czy nie, nie byli, czy rząd nie byłby w lepszej sytuacji, dużo, dużo wygodniejszej, gdyby zwrócił się do Frontexu czy do NATO o wsparcie, żeby nie tylko Polska była odpowiedzialna za, za tę sytuację na miejscu. Jarosław Kaczyński w jednym z ostatnich wywiadów powiedział, że nie, nie, nie ma zamiaru tego zrobić. Jak ty uważasz, czy, czy, czy nie byłoby jednak dużo lepiej, gdybyśmy się zwrócili o pomoc?
No ja uważam, że nie ma potrzeby, żeby się zwracać o pomoc. Po pierwsze Frontex, i to jest kolejna mitologia, nie ma możliwości, żeby udzielenie, udzielić nam w tym zakresie pomocy, bo to jest pewna czapka o charakterze biurokratycznym. Frontex nie ma własnych sił liniowych, tylko wypożycza je, czy prosi o udostępnienie państwa, które jakby w tym projekcie uczestniczą.
No tak.
W przypadku, historycznie rzecz biorąc, różnych sytuacji na granicy wschodniej, to oni zwracali się do Polskiej Straży Granicznej. Więc w tym sensie raczej trudno mi sobie wyobrazić sytuację, że nie wiem, Hiszpanie zluzują ochronę swojej granicy w Ceucie, która jest jakby stale szturmowana przez falę uchodźców i przyślą tutaj nasze, do nas swoje siły. To jest
No tak, ale nie tylko Hiszpanie są w Unii Europejskiej.
zgoda, ale do tego nie jest potrzebny Frontex. No tak jak Polska wysłała strażaków do Szwecji czy, czy, czy do Aten, tak samo państwa Unii Europejskiej mają możliwość nawet wystąpienia z tego rodzaju inicjatywą wsparcia, a póki co tego nie robią, co jest jakimś sygnałem w tym, w tym, w tym zakresie, więc z NATO to jest w ogóle osobna historia, bo nie jesteśmy, nie jesteśmy obiektem agresji jakby definiowanej w ramach tak zwanego artykułu piątego.
Jasne. Tak. Jasne. Artykuł, artykuł piąty nie, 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 nie wchodzi w grę, ale też zdaje się są inne możliwości doprowadzenia tego, żeby tutaj na granicy były prawne inne żołnierze innych, innych armii. Pytanie, czy taka sytuacja nie byłaby dla nas politycznie łatwiejsza?
No to, to jest osobne zagadnienie. Znaczy ja uważam, że w, w całej tej sekwencji wydarzeń popełniono, popełniliśmy jako państwo bardzo wiele błędów. No po pierwsze, e, jesteśmy reaktywni, znaczy nie, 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 nie przygotowaliśmy się do, do tego rodzaju sytuacji kryzysowej tak jak powinniśmy się przygotować. No to, to już po, zaczynając od samego początku, nie, nie zbudowaliśmy takich zdolności, nie wykorzystaliśmy doświadczeń, nie wiem, choćby węgierskich, czy bułgarskich i greckich z ubiegłego roku, bo oni podlegali podobnej, podobnej presji. Jakby to jest pierwszy, pierwszy element. Po drugie, nie zbudowaliśmy pewnej strategii narracyjnej, zarówno na użytek wewnętrzny, jak i na użytek, jak i na użytek również zagraniczny, bo to, bo to jest pewnym, wydaje mi się, problemem. Po trzecie, jakby nie wyprzedzamy tych działań Łukaszenki. W tym sensie my ponosimy koszty, a on nam narzuca pewne, pewne, pewne obszary czy pewne działania, jeszcze na dodatek zarabiając, bo przecież ci ludzie płacą i to niemałe, i to niemałe pieniądze. Po czwarte wreszcie, nie, nie, nie jesteśmy przygotowani na rozwiązanie problemów ewidentnie o charakterze humanitarnym. Ale to jest inny problem. Znaczy to jest problem po, po pierwsze sprawności proceduralnej, po drugie, po drugie zdolności do, do readmisji tych osób, które nie uzyskają prawa pobytu, po trzecie aktywności dyplomatycznej na obszarach, które jakby nie były głównymi kierunkami naszego zainteresowania.
Ale możliwości readmisji formalnie chyba straciliśmy wobec decyzji białoruskiego parlamentu, tak, który zerwał umowę o readmisji z Polską i z Unią.
No ale Łukaszenka za- zapowiedział to, to już na początku czerwca.
Nie, raczej mam tu na myśli, w sensie formalnym jest tak, jak, jak pan mówi, natomiast ja mam tu coś innego na myśli. Otóż wydaje mi się, że można sobie wyobrazić dopuszczenie, że tak powiem, wpuszczenie ograniczonej liczby tychże osób ze względów humanitarnych na obszar Polski, takich, które po pierwsze dysponują dokumentami osobistymi i takich, których tożsamość można łatwo, łatwo sprawdzić, i tacy, którzy są zmuszeni, bo tak jest wszędzie w Europie, przejść procedurę. Problemem jest długotrwałość tej procedury. Jeżeli ta procedura byłaby, byłaby względnie szybka, a nie trwała rok czy półtora, bo jeżeli, by trwa, jeżeli będzie trwać rok czy półtora, no to problem się zwielokrotni, bo te miejsca przejściowe szybko się wypełnią. Ale jeżeli byłby to proces sprawny i ci, którzy nie uzyskali prawa pobytu, byliby w sposób sprawny odsyłani do ich miejsc, z których przybyli, ale do tego są, do tych pierwotnych, tak, ale do, tak, no ale do tego są potrzebne
Czyli do tych pierwotnych miejsc, a nie do tego, nie, bez, nie tej najbliższej granicy. Sprawne mechanizmy.
mechanizmy obecności również w tych państwach, z których ci ludzie pochodzą. No, przecież jeśli chodzi o Irak, no to, to, to jest bardzo, bardzo dobry przykład, proszę zwrócić uwagę, że wstrzymanie lotów z, z Ibrilu, czyli z irackiego Kurdystanu do Mińska, nastąpiło dopiero po wizycie ministra Czuwaszoglu, Czuwaszoglu w Warszawie, chyba dwa tygodnie temu, o ile dobrze pamiętam.
A mogliśmy to zrobić dużo wcześniej.
Ale trzeba mieć narzędzia. Czemu tych narzędzi nie użyliśmy? Czemu nie zbudowaliśmy sobie w Iraku pozycji? No przecież mieliśmy, zarządzaliśmy tam prowincją, byliśmy tam obecni jako, jako, jako silny element koalicji. Gdzie jest nasza dyplomacja? Gdzie są wyprzedzające działania? To się niestety wszystko mści.
Jasne. Na koniec, krótko, co teraz moglibyśmy w wersji, w tej sytuacji, w której jesteś, co powinniśmy, jak powinniśmy dalej reagować? Oprócz tego wybudowania, wybudowania muru.
No, ja uważam, że powinniśmy po pierwsze zwiększyć możliwości Straży Granicznej, również lepiej ją uzbroić technicznie, bo trzeba cały czas pamiętać, że Straż Graniczna jest wspierana przez siły zbrojne, co nie odbija się przecież korzystnie dla ewentualnych zdolności mobilizacyjnych naszych sił zbrojnych. To nie jest tak bezproblemowo, że się zabiera trzy i pół tysiąca żołnierzy z, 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 to jeszcze ze wschodnich dywizji i, i, i rzuca na granicę. To przez pewien czas może coś takiego funkcjonować, ale w perspektywie miesięcy, a na taką musimy się przygotować, nie. Czyli trzeba wzmocnić Straż Graniczną, trzeba wzmocnić techniczne jej uzbrojenie, również w zakresie robienia nagrań, bo to jest element i filmowania tego, co się na granicy dzieje, bo to jest element pewnej strategii narracyjnej.
Mhm.
Tu, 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 tu nie oświadczenia rzecznika, ale jakby, ale przekaz obrazem
Tak.
daje nam możliwość budowania pewnej, pewnej narracji. No trzeba tutaj jakby nadrabiać te wszystkie rzeczy. Ale jednocześnie trzeba zacząć po prostu nieco inaczej moim zdaniem rozmawiać, jeśli chodzi o relacje wewnątrzpolskie. Również nie tylko apelować, ale być może też i przekonać opozycję, że obszar spraw zagranicznych jednak winien być wyłączony z tej debaty partyjno-politycznej, która, która w Polsce trwa.
Ale to trzeba by ich włączyć, yy, trzeba by włączyć opozycję realnie do rozmowy, znaczy nie przed kamerami, tylko wiadomo, przed kamerami nie ma możliwości yy, publicznie na to, żeby ta rozmowa normalnie się toczyła. Trzeba by wykonać gesty, których żadna ze stron, ani rząd, ani opozycja nie chce wykonywać dzisiaj.
No bo to obie strony powinny jakby uznać i kierować się tą zasadą, że dyplomacja i interesy Polski nie zależą od koloru partyjnej legitymacji, ani afilacji.
Tak. Powinny, ale tak nie jest.
W związku z tym to, to są potrzebne obie strony.
Ten punkt możemy od razu przeskoczyć, bo to się zapewne w najbliższym czasie nie uda. Chyba że ktoś naprawdę do nas wiedzie, co miejmy nadzieję, że, że nie nastąpi.
No ale musimy też odbudować naszą dyplomację, potencjał naszej dyplomacji. To nie są, to, to, to nie są recepty na, na dni czy tygodnie, to, to, to są niestety zaniedbania wieloletnie i, i, i dzisiaj ponosimy tego skutki.
Tak. Ale to jest temat na osobną rozmowę, na którą kiedyś się umówimy. Marek Budzisz, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
To był Układ Otwarty. Wspieraj na patronite kropka p l.